No niestety, ja strzelałem głównie z hitów. Dobra mapka. cztery tysiące za jeden pocisk. Czyli z magazynka szesnaście tysięcy. <laughs> No. szesnaście tysięcy jest wart magazynek. Jest Mantis, jest Buraska po drugiej stronie i dwa lighty. E, no. <laughs> Było, było. Dobrze, że ten e, francuski light ma małą alfę tam, nie pamiętam, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. A no Mantis tutaj nie jest takim twardym pojazdem, wie, że coś tam, no, mo-, może odbije, nie? Na topce, ale kadłubem to nie ma opcji. O! Witam szanownego Mantisa. Na dwa Mantisy. Chodź kolego, tu na zamek ze mną może, co? W takim układzie. Jest jeden light, dobra, kołowiec. Chodź, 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 chodź. Może się przestraszą. Kurde. Zdążyły przejechać. Pięknie. To za te podpalenie, kurde, Chimera. Niestety przejechali. Aj, nie zdążę się przeładować. Kurde, zabraknie niestety. Nice. Dzień dobry. Aj, jaj, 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 jaj. A skąd ten light tu się wziął? Jak on tu wjechał? Panowie. No ale no. Nie mam pytań. Jak on tego uniknął, tego pocisku? Co tutaj lajcisko robi? Widzę, że jak ja nie wyjadę, to oni nie dadzą rady go skończyć.
Jak zwykle, kurde, i dzięki, kurde, gościu. No nie. A, idź pan. Dobra, i strzelił. Braska. Nie wiem, czy on się wystrzelał, czy nie. Szkoda, że nikt go nie dobił. Bardzo szkoda. Gdzie ten kołowcem on uciekł? O. Się rozbił. trzy czterysta. cztery chyba fragi. Całkiem, całkiem. M V P! M V P, szalona jazda na bagnach. Proszę bardzo. Mantis po raz pierwszy M V P. cztery tysiące trzysta łączonych uszkodzeń. Trzecia, pierwsza klasa, jak dobrze liczę. cztery i pół minuty, no to tą bitewkę zapiszę, bo ją można zaliczyć do udanych. Potęga magazynka yy, na Mantisie.